Pokaż najdziwniejszy burger, jaki umiesz zrobić. No to już konkretnego, soczystego, bałkańskiego potwora zrobimy. WbijamyZaGary. Zanim weźmiemy się za mięso, przygotujemy sobie trzy proste dodatki, które sprawią, że ten burger będzie petardą. Pierwszy to jest boczek, dobry, wędzony. Układamy go na dechę, kroimy w długie paski, a następnie w drobną kostkę. Jak pokrojony, to od razu przekładamy go do michy, w której będziemy wszystko mieszać. I kolejny dodatek, czyli cebula. Układamy ją na dechę, kroimy na pół, nacinamy i lecimy w drobną kostkę. Też przekładamy ją do michy i ostatni dodatek, czyli wędzony ser, który ścieramy na tarce o drobnych oczkach. Ser też od razu przekładamy do michy, no i przynosimy mięso. Żeby było ciekawiej, to do tego burgera użyjemy dwóch rodzajów mięsa. Karczek mielony, wołowy, bardzo drobno zmielony i do tego wieprzowa łopatka do michy. Od razu też zajmiemy się doprawianiem i ląduje tutaj sól, pieprz, słodka papryka i dla chętnych trochę płatków chili. Burger, który dziś robimy, jest inspirowany gurmiańską pleskawicą. Ona powinna być minimum dwa dni fermentowana z wodą. Nie będziemy się w to bawić, bo nie mamy tyle czasu, więc jest fajny patent, żeby to mięso zmiękczyć, nadać mu tekstury, czyli soda oczyszczona, dosłownie szczypta. Jak wszystko mamy w środku, podwijamy rękawy i bierzemy się za mieszanie. Oczywiście dokładne proporcje przypraw innych składników znajdziecie w opisie, także klikajcie, sprawdzajcie. A teraz masujemy mięcho. Wyrabiamy tą masę tak naprawdę od serca do momentu, aż ona się ładnie połączy i zacznie się robić kleista. To znaczy, że teraz możemy ją uklepać, przykryć folią aluminiową i schować do lodówy. Mięso zostawiamy w spokoju na parę minut, niech się maceruje, a w tym czasie przygotujemy sobie kilka prostych dodatków. Pierwszy pomidor. Układamy na dechę, kroimy w cienkie plasterki. Następnie ogór gruntowy pod lekkim kątem w dosyć grube plastry. Ostatnia sprawa to czerwona cebula, połówka, którą układamy na dechę i kroimy w takie grube, konkretne półplasterki. Chcemy ją potem widzieć, chcemy ją czuć w naszym burgerze, także rozdzielamy ją tylko w palcach. Będzie tu jeszcze jeden dodatek, ale potem Wam pokażę jaki, a teraz chowamy warzywa, przynosimy mięcho. Dodatek sody sprawi, że mięso nam fajnie skruszeje, nabierze ekstra tekstury. To, co mamy w misce, teraz dzielimy na pół, formujemy kulkę i wstępnie spłaszczamy. Rozprowadzamy go taką równą warstwą, chcemy, żeby miał no minimum centymetr, półtora grubości i teraz grzbietem noża wyrównujemy tak, żeby nadać mu ostateczny kształt. I wychodzi nam taki burger jak łapa, o to chodzi, dzisiaj nie ma miękkiej gry. Jak jest gotowy, formujemy drugiego i wbijamy na patelnię. Musi być porządnie nagrzana i żeby zbudować fajną skórkę na burgerze, warto tu dodać nieco tłuszczu. Ja mam łój wołowy, wy śmiało możecie smażyć na oleju, na smalcu, na czym lubicie. Czekamy, aż tłuszcz się rozpuści i musi się naprawdę porządnie zagrzać. Bierzemy burgera i układamy ruchem od siebie na patelni. Dociskamy go szpatułą, żeby było równo i zostawiamy w świętym spokoju na trzy minuty. Po tym czasie delikatnie podważamy sobie burgerka szpatułą i obracamy na drugą stronę. Na drugiej stronie zostawiamy go na kolejne trzy minuty i potem Wam pokażę, co z nim zrobić, żeby na pewno był usmażony w środku. Jak robicie burgera z samą wołowiną, ten krok można pominąć, ale jak jest wieprzowina, to teraz na patelnię trzy cztery łyżki wody, przykrywamy, zmniejszamy moc. I tak przykryty dusimy teraz cztery pięć minut i tyle czasu nam wystarczy, żeby zorganizować sobie pomoc w kuchni. A jaką? A taką w postaci najnowszego e-booka, w którym, proszę Państwa, znajdziecie trzydzieści pomysłów na obiady w trzydzieści minut. Przy każdym przepisie opis krok po kroku i link do wideo, żeby każdy mógł gotować szybko, smacznie i tanio, bo składniki znajdziecie w każdym markecie. Jak macie dosyć wymyślania, co dziś na obiad i chcecie oszczędzać czas w kuchni, to najnowszy e-book jest właśnie dla Was. A gdzie zamówić? Na wbijamy zagary kropka p l. Oczywiście link znajdziecie też u mnie na profilu, zostawię Wam też w komentarzach, także klikajcie, sprawdzajcie, korzystajcie, a teraz odkrywamy burgera.
A tutaj temacik wygląda naprawdę dobrze, więc teraz ściągamy burgera na chwilę na ruszt i będziemy go składać. Zamiast zwykłej buły proponuję podpieczoną pinsę, którą smarujemy ostatnim dodatkiem, a jest nim oczywiście ajwar, na bogato. I teraz na jedną połówkę układamy ogóra, pomidora, na to leci burger, trochę ajwaru, cebula, pietrucha i przykrywamy. Tym sposobem przygotowaliśmy sobie prawdziwą, soczystą bestię w mniej niż pół godziny. Po więcej takich przepisów oczywiście zapraszam do nowego e-booka, także wbijajcie na profil, sprawdzajcie i do następnego. Piona!